Dzień dobry, witamy Państwa ze studia ePetrol T V, Marta Feliksik.
I Jakub Bogucki.
Dzisiaj nie mamy dla Państwa komentarza do sytuacji rynkowej. Dzisiaj przed nami losowanie grup pierwszych piłkarskich mistrzostw w branży paliwowej we Wrocławiu, piąty szósty października. To jest impreza zupełnie unikatowa. Pierwszy raz coś takiego w naszym kraju się dzieje. Firmy paliwowe będą rywalizować w trakcie naszych targów Stacja i Biznes Przyszłości pod wrocławską Halą Stulecia na specjalnym boisku. W mistrzostwach typowo sportowych, piłkarskich gramy na boisku czterdzieści na dwadzieścia. Gramy, gra osiem drużyn, które reprezentują różne firmy związane z branżą paliw na rynku polskim. Za chwileczkę przystąpimy do losowania, natomiast przypominamy jeszcze Państwu, że harmonogram, który widzicie Państwo już ze mną, można zobaczyć również na naszej stronie targi paliwowe kropka p l. Zapraszamy Państwa do uczestnictwa w imprezie, no i oczywiście do oglądania przebiegu losowania. Losujemy, tak jak powiedzieliśmy, osiem drużyn. Gramy, w Każda z drużyn gra spotkania dwa razy po dwanaście minut, spotkania mają dziesięciominutowe przerwy między nimi. Rozpoczynamy o wpół do jedenastej rano na pergoli pod wrocławską Halą Stulecia na terenie kompleksu. Tam mamy specjalnie przygotowane boiska dla naszych uczestników. Kończymy natomiast siedemnasta dwadzieścia, to jest ostatni mecz grupy B. Spośród drużyn, które pojawią się podczas naszego turnieju, na, specjalne, na specjalną prośbę, że tak powiem, drużyna firmy Axam, operatora, dystrybutora paliw płynnych i gazu płynnego na terenie środkowej i wschodniej Polski, zostanie jakby wylosowana nieco wcześniej i trafi do grupy B. Z uwagi na względy logistyczne firma musi dotrzeć z bardzo dużej odległości, no i ze względu na specjalną prośbę trafia ona do grupy B. Natomiast w dalszej perspektywie przed nami Marta będzie losować kolejne firmy, które będą już normalnie, można powiedzieć, szeregowane, jeśli chodzi o rozkład dnia.
Pierwsza firma w grupie A to Citronex.
Citronex, firma powstała w osiemdziesiątym ósmym roku, lider logistyki importu y, owoców do Polski, ale także y, firma znacząca w logistyce i posiadająca własne stacje. To jest pierwsza firma w grupie A.
Kolejną firmą w grupie B jest firma Unimot.
Unimot, multienergetyczna grupa kapitałowa zajmująca się paliwami płynnymi, zajmująca się gazem płynnym, obrotem biopaliwami, trafia do grupy B.
Kolejna firma w grupie A to S T Transport Kolejowy. S T K, przepraszam, Transport Kolejowy.
Jeden, jeden z najbardziej dynamicznych przewoźników kolejowych w naszym kraju, otwierający się również na połączenia międzynarodowe, S T K Transport Kolejowy trafia do grupy A.
Kolejną drużyną, która rozegra rozgrywki w kategorii w grupie B jest firma P K M Olkusz.
P K M Olkusz, hurtowy i detaliczny sprzedawca paliw płynnych i logistyk, Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Olkuszu trafia do grupy B.
Kolejna firma w grupie A to Autotrak.
Autotrak, operator własnych stacji i stacji franczyzowych pod marką Total z Dolnego Śląska, trafia do grupy A.
Ostatnią firmą w grupie B jest,
Co za emocje, proszę Państwa.
jest firma, momencik, Agro As.
AgroAs, firma działająca w branży zaopatrzenia rolnictwa, ale także w handlu i dystrybucji paliw płynnych. AgroAs to ostatnia firma, która trafia do grupy B.
I ostatnia firma, która została, trafi do grupy A i jest to Marco Oil.
Renomowany operator hurtowy, dystrybutor paliw płynnych na terenie całego kraju, Marco Oil, to jest ostatnia firma, która trafia do grupy A i jednocześnie ostatnia firma w naszym losowaniu. Podział, który Państwo widzicie za mną, to jest podział ostateczny. W ten sposób będzie wyglądać harmonogram rozgrywek pierwszego dnia, czyli piątego października w środę. Zaczynamy o dziesiątej trzydzieści pierwszym meczem w grupie A. Przypominamy, pergola przy hali Stulecia, a wszystkie szczegóły na stronie targi paliwowe kropka p l.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy.